Witam was w sześćdziesiątym pierwszym odcinku z gry Train Rail Yard Simulator, gdzie dzisiaj pokażę wam Route siedem, czyli tak naprawdę jazda pociągami towarowymi. Więc siadamy do parowozu, światełko zapalamy i tak, zatrąbimy. No to jedziemy. No, nie wolno przekraczać pięć mil. Musimy wszystkie, musimy wszystkie ten węgiel załadować na wszystkie wagony, więc powolutku będziemy ładować. Pokażę wam animację ładunku węgla. Tak. Nie przekraczamy. No nie, nie wolno przekraczać. To jest opis. O, tak, ładuję węgiel na pierwszy wagon, na drugi wagon i na trzecim wagonie, na czwartym wagonie, na piątym wagonie, na szóstym wagonie, na siódmym wagonie, na siódmym wagonie. Jesteśmy załadowani, więc powoli wyjeżdżamy. Nie, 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 ale trzeba wyjechać. Dwóje wagonów mamy. Czyli tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I na siedmiu wagonach ładowaliśmy około dużo ilości węgla, którą będziemy zabierać, będziemy teraz wozić. Tak? Około musimy teraz wyjechać.
I tak, powoli wyjeżdżamy. pięć mil na godzinę, to trudno. No i tak, nie możemy jeszcze przekroczyć, dopóki to póki ograniczenie pięć mil zniknie. Tylko musimy za, musimy powoli jechać. Na razie nie wyjeżdżamy, czekamy. Obejrzymy autobus się posadzi. No. I chodzimy. Dzwonek dajemy. Dobra. Dobra, już jechaliśmy pięć mil, a więc do zobaczenia. Witam jeszcze raz. Jedzie S D dziesięć dwa. A go zobaczymy. Jak on hamuje. Dobra. Zatrzymał się. My odjeżdżamy. Tylko zobaczymy. Dobra, zobaczymy. On czeka na wolną drogę. No Państwo to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Witam Was w ostatniej części jazdy po Route siedem, gdzie my teraz wjeżdżamy do elektrowni i zakończymy bieg w elektrowni. Tam nie ma ładunku, więc my po prostu wjeżdżamy i koniec biegu. Zatomimy na ostatni raz dzwonek.
Dobrze. Hamujemy. Żeby go nie, nie się wywalić. Właśnie to. Dobrze, kończymy. No to co? Na tyle dzisiaj. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu i zapraszam do obejrzenia innych filmów na YouTubie. A więc do zobaczenia.